Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Wiecznego Miasta, z serca Kościoła, w kolejnym dniu Oktawy Wielkiej Nocy. Trwamy w kontemplacji największych wydarzeń w historii zbawienia, najświętszych tajemnic naszej wiary, tajemnicy naszego zbawienia, która dokonała się poprzez mękę, śmierć i zmartwychwstanie Syna Bożego Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, który dla nas i dla naszego zbawienia stał się człowiekiem. Był do nas podobny we wszystkim oprócz grzechu, a za nasze grzechy pozwolił się przybić do krzyża. Ale nie wszystko zakończyło się w Wielki Piątek, bo nadszedł poranek wielkanocny. Ta niezwykła wieść, która dotarła najpierw do niewiast, do uczniów, a potem przez nich, gdy zostali umocnieni Duchem Świętym, w dniu Pięćdziesiątnicy, w dniu zesłania Ducha Świętego, rozeszli się po Galilei, po Judei, po Samarii i poszli aż na krańce ziemi. Kościół rozpoczął swoją misję głoszenia prawdy o zbawieniu, jakiego Bóg dokonał, jakie ofiarował nam i nieustannie ofiaruje nam w Jezusie Chrystusie, żywym, obecnym i zbawiającym poprzez i w swoim Kościele. I zapraszam do refleksji nad dzisiejszą Ewangelią, która opisuje nam kolejną Chrystofanię, a więc ukazanie się Chrystusa po zmartwychwstaniu konkretnym osobom. I zanim rozpoczniemy tę refleksję, poprośmy Ducha Świętego o to, by nam towarzyszył, by nas oświecał i by nas prowadził, by otworzył nasze serca i umysły na przyjęcie Bożego Słowa. Uczynimy to modlitwą, jaką codziennie odmawiał święty Jan Paweł II. Duchu Święty, proszę Cię o dar mądrości do lepszego poznawania Ciebie i Twoich doskonałości Bożych, o dar rozumu do lepszego zrozumienia ducha tajemnic wiary świętej, o dar umiejętności, abym w życiu kierował się zasadami tejże wiary, o dar rady, abym we wszystkim u Ciebie szukał rady i u Ciebie ją zawsze znajdował, o dar męstwa, aby żadna bojaźń ani względy ziemskie nie mogły mnie od Ciebie oderwać, o dar pobożności, abym zawsze służył Twojemu majestatowi z synowską miłością, o dar bojaźni Bożej, abym lękał się grzechu, który Ciebie, o Boże, obraża.
Z Ewangelii Świętego Jana, rozdział 20, wiersze od 11 do 18. Maria Magdalena stała przed grobem płacząc, a kiedy tak płakała, nachyliła się do grobu i ujrzała dwóch aniołów w bieli, siedzących tam, gdzie leżało ciało Jezusa, jednego w miejscu głowy, a drugiego w miejscu nóg. I rzekli do niej: Niewiasto, czemu płaczesz? Odpowiedziała im: Zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Gdy to powiedziała, odwróciła się i ujrzała stojącego Jezusa, ale nie wiedziała, że to Jezus. Rzekł do niej Jezus: Niewiasto, czemu płaczesz? Kogo szukasz? Ona zaś, sądząc, że to jest ogrodnik, powiedziała do niego: Panie, jeśli Ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś, a ja go zabiorę. Jezus rzekł do niej: Mario. A ona, odwróciwszy się, powiedziała do niego po hebrajsku: Rabbuni, to znaczy mój nauczycielu. Rzekł do niej Jezus: Nie zatrzymuj mnie, jeszcze bowiem nie wstąpiłem do Ojca. Natomiast udaj się do moich braci i powiedz im: wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego oraz do Boga mego i Boga waszego. Poszła Maria Magdalena i oznajmiła uczniom: Widziałam Pana i co jej powiedział. Popatrzmy przede wszystkim, jeśli chodzi o ten tekst, że jest on ściśle związany z fragmentem, który go bezpośrednio poprzedza, czyli pierwsze 10 wierszy 20 rozdziału Ewangelii Świętego Jana. Mamy to wydarzenie, o którym słyszeliśmy w czasie mszy świętej w niedzielę wielkanocną, w niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego. Gdy w poranek właśnie wielkanocny, gdy jeszcze jest ciemno, Maria Magdalena z inną niewiastą udaje się do grobu, żeby namaścić ciało. Okazuje się, że znajdują tam kamień otwarty, odsunięty od grobu, biegną do uczniów, mówią do Szymona Piotra, do Jana apostoła, ucznia, którego Jezus miłował, że Pana ciało zabrano, nie wiemy, co się stało, gdzie go położono. Uczniowie biegną, kobiety też wracają. Wchodzi najpierw, dochodzi do tego miejsca święty Jan, potem dochodzi również Piotr i wracają obydwaj, jak czytamy w wierszu 10, wracają znowu do siebie i następuje właśnie dzisiejsza Ewangelia. I niezwykle wymowne jest, że Maria Magdalena tam pozostaje. I czytamy w pierwszym zdaniu dzisiejszej Ewangelii, że Maria Magdalena stała przed grobem płacząc. Popatrzmy, Maria Magdalena łączy ją z Chrystusem wyjątkowa więź. Wyraża to właśnie poprzez te gesty. Chcemy dzisiaj w naszej refleksji szczególnie popatrzeć na gesty, które właśnie ona wykonuje, ale również chcemy zasłuchać się w słowa, jakie wypowiada i jakie do niej docierają, na jej reakcję. Najpierw na gesty popatrzmy. Maria Magdalena stoi przed grobem i płacze. Te dwa gesty obecności i płaczu przy grobie Jezusa, tym bardziej, że przekonuje się, że kamień jest odsunięty, grób jest pusty, nie wiadomo, co się stało. To najpierw jest wyraz jej pamięci. Pamięci o tym, co uczynił jej Jezus, ile mu zawdzięcza. I warto tu sięgnąć po Ewangelię Świętego Łukasza, po rozdział 8, gdzie czytamy o niewiastach, które towarzyszą Panu Jezusowi, gdy od miasta do miasta przez różne wsie przychodzi, naucza, głosi Ewangelię i towarzyszy mu 12 apostołów, 12 uczniów i kilka kobiet, które uwolnił od złych duchów i od słabości. I w wierszu drugim tego 8 rozdziału czytamy, że jest tam wymieniona Maria zwana Magdaleną, którą opuściło 7 złych duchów. A więc Maria Magdalena zawdzięcza wolność, zawdzięcza uzdrowienie, uwolnienie, zawdzięcza szczęście, zawdzięcza nowe życie. I Maria Magdalena jest tego głęboko, głęboko nosi to doświadczenie w sercu. Więc jest to najpierw wyraz jej pamięci, jak piękna postawa, której warto, żebyśmy się, kochani, nieustannie uczyli. I to bardzo pomaga między innymi w momentach trudnych, bo popatrzmy, jak jest moment trudny, to my niejednokrotnie zapominamy, tak jakby nam się świat cały zawalił. Jakby do tej pory nic dobrego nie było w naszym życiu. Wszystko, jakby całe nasze życie zaczynało się od tego momentu. Czy tak czasem nie reagujemy? A właśnie pamięć w momentach również trudnych, ale nie tylko, w ogóle pamięć. Ta koncepcja biblijnej pamięci jest niezwykle ważna. Izraelici na pamiątkę mieli wspominać wydarzenie wyjścia z niewoli egipskiej, kiedy to jest początek tej nowej historii, prawdziwej ich historii jako narodu wybranego. Bo naród wtedy Ma swoją tożsamość, kiedy zdąża do ziemi, przebywa na swojej ziemi. To jest jego i własność tego właśnie narodu. Tutaj może się rozwijać, może żyć, może się cieszyć w pełni wolnością, dobrobytem. Naród do tej pory nie miał swojej ziemi, był w obcej ziemi, był na wygnaniu, był w niewoli, był pod obcym panowaniem. Teraz zaczyna się właśnie zmiana w jego historii, bo zmierza do swojej ziemi, do tej ziemi, którą Bóg mu obiecał. I mają to wspominać, to wydarzenie, spożywając ucztę paschalną. A najpełniej koncepcję pamięci to rozumiemy w Eucharystii. To czyńcie na moją pamiątkę, że to, co dokonało się i w wieczerniku, i potem, bo to jest najistotniejsze, Wielki Piątek na krzyżu i w poranek wielkanocny poprzez chwalebne zmartwychwstania, tajemnica zbawienia tu w tej chwili się dokonuje, uobecnia inaczej. My jesteśmy świadkami, my w tym uczestniczymy realnie, prawdziwie, chociaż dokonuje się ta ofiara Chrystusa w sposób bezkrwawy, ale to jest ta sama ofiara. My w niej w tej chwili w żywy sposób, realny, prawdziwy uczestniczymy. Pamięć, kochani, pamięć, która pomaga nam ciągle otwierać się na działanie Pana Boga. To nie jest coś skostniałego, nie jest jakiś tylko zestaw jakichś prawd, jakichś schematów, czegoś teoretycznego, jakichś kanonów, ale to jest coś bardzo dynamicznego, żywego, wciąż aktualnego, dokonującego się, dziejącego się. Zbawienie to nie jest teoria i nie jest coś, co dotyczy przeszłości, tylko innych ludzi. Co się dokonało 2000 lat temu, to się nieustannie dokonuje, nade wszystko w Eucharystii. Zapragnijmy również teraz, kiedy dotknięci jesteśmy tą pandemią koronawirusa, kiedy nie możemy uczestniczyć w ten fizyczny sposób. Przyjmujemy Chrystusa w komunii duchowej, łączymy się przez mass media. Może to jest też właśnie okazja, żeby jeszcze głębiej obudzić w nas pragnienie Eucharystii. I jednocześnie warto dzisiaj pomyśleć o tej koncepcji pamięci. Na ile jesteśmy, na ile nosimy w naszym sercu jako coś żywego to, co Chrystus już dla nas uczynił. Ile Mu zawdzięczamy tak naprawdę.
Po drugie, ten gest obecności Marii Magdaleny, tego, że płacze przy grobie Jezusa, który jest pusty, to jest wyraz jej bólu, bardzo zrozumiałego. Maria Magdalena jest w jakiś sposób może nawet zdruzgotana. Zabrano potem, mówi, najpierw mówi do apostołów, zabrano Pana i nie wiemy, gdzie go położono. Potem do aniołów, którzy się jej ukazują, również to samo, zabrano Pana mego i nie wiemy, gdzie go położono. Nie wiemy, co się stało. To jest w pełni zrozumiałe. Wyraz właśnie jej bólu, tego, co przeżywa. Popatrzmy, żywy, konkretny człowiek, z którym możemy się zidentyfikować, utożsamić. On jest nam bardzo bliski. Ewangelie ukazują nam konkretnych, żywych ludzi, takich jak my. To jest historia o nas. Te postacie biblijne są nam tak bardzo bliskie. I wreszcie ta obecność Marii Magdaleny przy grobie, jej płacz, to jest również znak, wyraz jej miłości do Chrystusa. Ona mówi do aniołów: zabrano Pana mego. Nie wiemy, co się stało, nie wiemy, gdzie go położono. Jest to jej forma jakaś, jej bezradności. Ale właśnie ona przybyła, żeby namaścić tutaj ciało swojego mistrza, oddać tą ostatnią przysługę, gest bardzo ceniony, o czym już mówiliśmy w tradycji żydowskiej, właśnie namaszczenia ciała po śmierci, ciała kogoś bliskiego, ciała zmarłego człowieka. Wyraz jej miłości. Chciałaby to uczynić, ale nie ma tej możliwości. Stoi dlatego i płacze. Piękny właśnie tutaj symbol jej też miłości. I co się takiego dokonuje? Mamy najpierw te dwa gesty. Maria Magdalena stoi przy grobie i płacze, ale w pewnym momencie wykonuje kolejny gest. Czytamy w drugiej części pierwszego wiersza naszej dzisiejszej Ewangelii, kiedy tak płakała, nachyliła się do grobu i wtedy zobaczyła aniołów w bieli, którzy jeden siedzi w miejscu, gdzie była głowa złożona Pana Jezusa, tam gdzie było ciało, a drugiego w miejscu, gdzie były nogi Pana Jezusa złożone, gdzie znajdowały się nogi Jezusa w grobie. I zaczyna się dialog. I popatrzmy, że czasem wystarczy w naszym życiu troszkę zmienić perspektywę i powoli zaczyna się coś zmieniać w ogóle w naszym życiu.
Właśnie to się dokonuje w wypadku Marii Magdaleny. Nachyla się od momentu, kiedy zmienia trochę postawę, zmienia perspektywę, zmienia optykę. Wtedy zaczyna dostrzega aniołów, posłańców z nieba, którzy stawiają jej pytanie. Zaczyna się dialog. Ona jakby zaczyna mniej płakać, wyraża ten ból dalej, ale wyraża też tą właśnie miłość. Zabrano Pana mego. Jestem bezradna, nie wiemy, gdzie go położono. Chciałabym oddać tą ostatnią przysługę. I popatrzmy, że to pytanie aniołów bardzo piękne jest wyrazem zainteresowania z ich strony jej sytuacją, tym, co ona przeżywa. I Maria Magdalena już czuje się poruszona. A zaczęło się, jeszcze raz to podkreślę, od momentu, kiedy zmieniła się w jej życiu perspektywa. Zmieniła postawę. Nachyliła się. Zaczęła już inaczej patrzeć na wszystko to, co w tej chwili przeżywa. Natomiast prawdziwa zmiana, prawdziwa przemiana zaczyna się wtedy, gdy się obraca. I kiedy powiedziała do aniołów, zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono, gdy to powiedziała, odwróciła się i ujrzała stojącego Jezusa. Ale nie wiedziała, że to Jezus. Prawdziwa zmiana właśnie zaczyna się od bardziej zdecydowanej zmiany perspektywy. Warto się dzisiaj zapytać, czy nie za bardzo skupiamy się w przeróżnych sytuacjach naszego życia tylko na jednym czy drugim aspekcie naszej egzystencji, naszego życia. Czy nam się to czasem nie zdarza? Czy my wszyscy nie mamy takiej tendencji? Mówiłem właśnie o sytuacjach trudnych, kiedy zdajemy się czasem w ogóle zapominać, jakby już wszystko, całe nasze życie to było tylko to właściwie nasze życie od tego się zaczynało. Czy nie za bardzo właśnie skupiamy się na jednej czy na drugiej sytuacji? Na przykład z przeszłości jakieś trudne doświadczenie, czy nie mamy takiej tendencji, żeby to rozdrapywać, ciągle to rozpamiętywać, ciągle do tego wracać. A dzisiaj Maria Magdalena przez te dwa gesty, najpierw delikatnej zmiany perspektywy, nachylając się, a potem, kiedy się zupełnie odwraca, I wtedy dostrzega Jezusa. Ale zwróćmy uwagę, że to jeszcze nie wystarczy. Zmiana perspektywy nie wystarczy. Nie wystarczy, inaczej mówiąc, sam wzrok. Bo popatrzmy, że w wypadku Marii Magdaleny, kiedy ona wierzy tylko wzrokowi, widzi powód do płaczu. Dostrzega tylko to, co zostało zabrane. Zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Wzrok nie mówi jej wszystkiego, nawet w jakimś sensie ją oszukuje. Nie pozwala jej na pełne rozpoznanie. I w jaki sposób odnajduje swojego mistrza? Dostrzega go, zmieniając perspektywę, ale w pełni rozpoznaje go dopiero wtedy, kiedy słyszy jego charakterystyczny głos, który mówi do niej po imieniu. To głos Jezusa jest, Jego słowo jest decydujące. Oczy jakby miały zasłonę, nie pozwoliły jej go rozpoznać. W wypadku uczniów z Emaus też o tym będziemy rozważać. Ale głos jednak nie myli. Ta barwa, ten ton. Imię Mario, wypowiedziane jakby pieszczota, które umożliwiają rozpoznanie w tym właśnie mężczyźnie umiłowanego mistrza, Pana Zbawiciela. Tak bliską osobę, tak ważną, najważniejszą. Maria Magdalena to tak jak w 10 rozdziale Ewangelii Jana jest ta przypowieść o dobrym pasterzu. Moje owce słuchają, znają mój głos i idą za mną. Maria Magdalena jest właśnie jedną z tych owiec w zagrodzie, o których wtedy mówił Jezus w tej przypowieści. Rozpoznaje swojego pasterza, rozpoznaje przyjaciela, który wypowiada z taką czułością, delikatnością, troską, szacunkiem, życzliwością, przyjaźnią jej imię. W relacji miłości nie tylko twarz, ale też głos ma funkcję objawiającą. Ksiądz Alessandro Pronzato, już zmarły, znany włoski rekolekcjonista, mówi, że odważyłbym się mówić nawet o sakramencie głosu. Pewna kobieta mówiła do męża, to jest niezwykle wymowne, przywołam to, możesz mnie oszukać twoją twarzą, ale twój głos mnie nie oszuka. Odkrywam twoją zdradę po tonie twojego głosu. I tak, to jest prawda.
Głos bowiem, kochani, warto to podkreślić, pozwala ukazać się temu, co ukryte. Głos umożliwia spotkanie. Dopiero głos daje Marii Magdalenie pełne rozpoznanie, spotkanie osobiste ze zmartwychwstałym Mistrzem, Zbawicielem, Panem, Przyjacielem. I kiedy warto też to podkreślić, kiedy my wszyscy, każdy z nas, kiedy stajemy wobec Słowa Bożego, warto prosić, dlatego wołamy o Ducha Świętego i często to czynimy. Kiedy stajemy wobec Słowa Bożego, bierzemy Pismo Święte do ręki, starajmy się usłyszeć Jego głos, jako głos skierowany do mnie osobiście, do każdego z nas, głos, który woła mnie po imieniu, bo głos umożliwia, jeszcze raz podkreślę, głęboką, osobistą relację. I to doświadczenie jest przecież udziałem nas wszystkich. Jak nie lubimy, jak ktoś do nas mówi, ej, czy po nazwisku kiedyś się w szkole mówiło. Nigdy mi się to nie podobało. No i to taki był akurat zwyczaj. Ale to jest takie bezosobowe, taki tłum, albo przez wy, jak na przykład w pracy. No też są jakieś sytuacje, kiedy wiadomo, są jakieś rozporządzenia, jakieś zasady. To oczywiście jest też naturalne, jest na to miejsce, są takie potrzeby, ale tak się spotkanie nie dokonuje. Po imieniu. Bóg do nas mówi w sposób indywidualny, po imieniu do nas, bo zna nasze imię. Do Mojżesza w momencie powołania, w trzecim rozdziale Księgi Wyjścia, w trzecim rozdziale, w wierszu czwartym. Mojżeszu, co tutaj robisz? Gdy patrzy na ten krzew, który się pali, ale się nie spala. Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Pan Jezus zmartwychwstały do zagorzałego prześladowcy pierwszych uczniów, wyznawców Chrystusa, których prześladuje, wtrąca do więzienia, skazuje na śmierć, jak czytamy w Dziejach Apostolskich w rozdziale 9, również w wierszu 4. Piękne jest Zacheuszu, zejdź prędko. Pan Jezus woła tego zwierzchnika celników. Chociaż inni nim pogardzają, chociaż krytykują też Pana Jezusa, że do grzesznika poszedł gościnę, to Pan Jezus po imieniu tego człowieka woła. Nie bezosobowo.
Nie z pogardą, ale właśnie z delikatnością po imieniu, bo zna nasze imię. Imię to jest moja twarz, moja godność, moja historia. Z tym, co dobre w moim życiu i z tym, co złe. Bóg mnie zna po imieniu każdego z nas i każdego dnia do nas się zwraca osobiście, tak jak do Marii Magdaleny. I następuje właśnie spotkanie. I tak pięknie właśnie Maria Magdalena, gdy słyszy Mario, warto w ten ton głosu, tą delikatność. Niezwykłe to musiało być, jak to Pan Jezus wypowiedział imię Marii. I ton, i barwa, to imię właśnie jakby pieszczota wypowiedziane. To jest naprawdę coś poruszającego. Warto dzisiaj to odkryć, usłyszeć, jak w sercu Chrystus do każdego z nas kieruje, po imieniu się zwraca, kieruje właśnie do nas, wypowiada nasze imię. Naprawdę jest to niezwykle wymowne, niezwykle poruszające i oby tak każde nasze spotkanie ze Słowem Bożym tak przeżywać. Jako coś osobistego, zaproszenie do spotkania. Spotkania, które przemienia, a rozpoczyna się właśnie od zmiany perspektywy, kiedy nie skupiam się tylko na jednym aspekcie i kiedy to wszystko, co przeżywam, życie w całej swojej złożoności, jest oświetlone z darem Bożego Słowa, które Bóg do mnie kieruje indywidualnie, bardzo osobiście, wypowiadając moje imię najpierw, znając mnie, moją historię, moją godność, moją twarz i tak mnie przyjmując, bo jestem Jego umiłowanym dzieckiem. I właśnie mówi wtedy, dalej widzimy, obróciwszy się właśnie, mówi do Pana Jezusa, Rabbuni, czyli mój nauczycielu. Piękne tutaj to spotkanie. I otrzymuje misję. Nie zatrzymuj mnie. Popatrzmy, to nie jest dar, który możesz, nie jest tylko dla ciebie. Przyjaźń z Jezusem jest też darem, który Chrystus zaprasza, żebyśmy się z Nim dzielili tym darem z innymi, rozpoczynając od naszych najbliższych. To nie jest czasem łatwe w naszych rodzinach mówić o Panu Jezusie. Nie jest łatwe do współmałżonka, do dzieci, ale Chrystus nas z taką misją nieustannie posyła.
Właśnie idź do moich, znowu jest ten szczegół, do moich braci. Nie tych, którzy mnie zostawili, zapomnieli w czasie męki, mówiliśmy o tym wczoraj. Nie, że jeden się mnie zaparł, drugi mnie zdradził. Do moich braci. Uczmy się, nawet jak widzimy, że czy współmałżonek, czy inni bliscy, czy inni krewni, może nie zawsze mnie rozumieją, ale uczmy się właśnie tak jak Chrystus do nas serdecznie. Uczmy się tego serdecznego odniesienia też do, najpierw rozpoczynając od naszych najbliższych. To jest niezwykle ważna ta pedagogia, której uczy nas też dzisiaj Chrystus. To, kochani, kilka takich myśli. Zapraszam do spokojnej lektury, żeby to słowo naprawdę działało w naszym życiu. Otwierajmy się na to słowo. Ale przede wszystkim prośmy pokornie Chrystusa o to, by pomagał nam przyjmować dar Jego słowa jako coś osobiście do mnie kierowanego. Osobiście zaproszenie do spotkania. Zaproszenie do spotkania. Żebyśmy słyszeli właśnie jak najczęściej, każdego dnia, że Chrystus mówi do mnie po imieniu. Z szacunkiem, z troską, z delikatnością i z wielką miłością. Wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Niech Boża łaska, Boże Słowo nas dzisiaj prowadzi, umacnia. Zapewniam o mojej codziennej modlitwie i w czasie mszy świętej, i w czasie adoracji Najświętszego Sakramentu. I polecam też siebie i nas tutaj wszystkich waszej życzliwej pamięci, za którą z serca, naprawdę z serca dziękuję. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał.